Zamiast skupiać się właśnie na istocie problemu, nawet biznes zaczyna mówić, że jest jakiś status 52, że dużo programistów jednak skupia się na tych problemach i to czasami potrafi zdołować i stłamsić niektóre pomysły w zarodku. Cześć! Dzisiaj mamy 11 sierpnia 2025 roku, a to jest vlog numer 32. Lato w końcu zaczęło nas rozpieszczać. Teraz przy okazji jeszcze mamy skrócony tydzień, ponieważ pracujemy tylko 4 dni z racji święta, który jest w piątek, a przy okazji ja za tydzień już zaczynam dwutygodniowy urlop, więc zobaczymy, jak to będzie. Być może uda mi się coś nagrać, być może nie. Nie daję tutaj jakiejś nadziei sobie, ale zobaczymy. Może jakieś jeden, dwa vlogi się uda nagrać. A dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, w jaki sposób rozmawiać z biznesem, w jaki sposób z nimi rozmawiać, co warto mówić, a czego warto unikać. Także zaczynamy. A zaczniemy tutaj od krótkiej opowieści o jednej z firm, w której pracowałem. Bywały tam spotkania, takie planowania powiedzmy, na których planowaliśmy to, co mam wykonać powiedzmy w danym sprincie. I tam były rozpisane różne zadania i na podstawie tych rozpisanych zadań, powiedzmy za pomocą tej analizy, była dokonywana taka wycena tego, ile to powinno kosztować, powiedzmy takie te story pointy, czy co tamkolwiek innego. No i na takich właśnie spotkaniach przy planowaniu tych zadań często wpadało się w takie rozwiązywanie już tego zadania na podstawie takiego rozwiązania już technicznego. I to było też również determinowane z racji tego, że jedna osoba, która teoretycznie była biznesowa, tak naprawdę miała background techniczny i często padały takie stwierdzenia jak enumy, flagi, jakieś wątki i inne rzeczy. I to wydaje mi się, że w tym momencie nie powinno padać, z racji tego, że były tam również osoby, które były odpowiedzialne za ten biznes i one się tutaj już gubiły. Także jeśli chodzi o detale techniczne, to to zostawmy sobie programistom, a na takich spotkaniach warto rozmawiać o rozwiązaniu, ale bardziej pod kątem biznesowym. Bo czy biznes tak naprawdę obchodzi to, że my mamy jakieś kolejki, jakieś bazy danych, inne rzeczy? Myślę, że nie do końca. Oni mają jakieś bardziej problemy takie związane z tym, żeby, nie wiem, dostarczyć większą liczbę użytkowników, czyli przynieść powiedzmy więcej pieniędzy dla danego biznesu, a nie to, że my zastosujemy jakieś fajne zabawki i będzie wyglądało to rozwiązanie tak albo inaczej.
Przez to, że my zarzucamy ich takimi właśnie stwierdzeniami jak flagi, to oni się po prostu w tym gubią, wytracamy ich po prostu z tej rozmowy, odsuwamy ich od rozmowy i gubimy sedno całej istoty tego problemu, a następnie tworzymy sobie rozwiązania, które w mniej lub większym stopniu potrafią, powiedzmy, ten problem rozwiązać, ale przez to na bazie tego rozwiązania trudniej nam się dostarcza kolejne rozwiązania. Wtedy świadomie zaciągamy, czy też nieświadomie zaciągamy dług techniczny. A gdybyśmy bardziej się skupili na istocie problemu, to nie wprowadzalibyśmy, powiedzmy, komplikacji związanej z tego, że takie rozwiązanie wygląda w ten, a nie w inny sposób. Dlatego wydaje mi się, że tutaj powinniśmy bardziej skupiać się na tym, co ten biznes chce nam przekazać. Ale co jest w tym wszystkim najgorsze, to że potem biznes, chcąc nadążyć za tym, co mówią programiści, on zaczyna używać tego żargonu i na przykład na takich spotkaniach, zamiast skupiać się właśnie na istocie problemu, nawet biznes zaczyna mówić, że jest jakiś status 52 albo trzeba zapalić flagę verify. I to właśnie powoduje, że my sami jako programiści robimy sobie problem, bo potem faktycznie to może nam na jakiś moment działać, ale w dłuższej perspektywie zacznie nas mocno kopać, zwłaszcza wtedy, kiedy takie osoby, powiedzmy najstarsze z plemienia, zmienią po prostu pracę i nie zostawią tej wiedzy. I to właśnie fajnie wyszło na ostatnim stormingu, który prowadziłem, o którym wcześniej już mówiłem, że pojawiały się tam też takie karteczki jak właśnie zapalono flagę verified, to co teraz przed chwilką też powiedziałem, stąd właśnie był ten przykład. I to daje mocno do myślenia, że nawet na takim stormingu, który powinien być stricte biznesowy, gdzie powinny być istotne fakty biznesowe, pojawiają się takie detale techniczne. No i to może też nam dać do myślenia, że właśnie taka flaga może na takim stormingu się pokazać i ona będzie istotna, ale następnie trzeba zmienić ten mindset i tą flagę zastąpić czymś, co jest faktycznie istotne biznesowo. I wydaje mi się, że pokłosiem, pochodną tego całego zachowania, że uczymy biznesu takich właśnie słów, jest to, że w pewnym momencie IT, taki zespół IT w danej firmie, w danej organizacji, staje się trochę takim smerfem marudą. No bo potem nagle przez to, że to rozwiązanie jest skomplikowane i biznes ma jakieś fajne pomysły na to, żeby, nie wiem, dodać jakiegoś klienta VIP, niby to powinno być jakiś checkbox na UI, który oni sobie wymyślili, a tak naprawdę pod spodem cały model biznesowy, cały model rozwiązania w postaci kodu nam się wali i taka jedna flaga może spowodować, że będziemy musieli, nie wiem, dostarczyć to przez 2, 3 czy 4 tygodnie.
Właśnie tego warto unikać i warto się właśnie zastanawiać nad tą przestrzenią rozwiązania, aby ona była jak najprostsza i rozszerzalna. No i w tym przydają się właśnie takie techniki jak event storming czy właśnie myślenie domain driven design. I tutaj też nie chodzi o to, żeby właśnie nie być takim smerfem marudą, no bo pewnie wtedy przeciążymy się całym tym rozwiązaniem, całą tą machiną, którą nam biznes dostarcza i wtedy jest piękna i łatwa droga do wypalenia zawodowego. Natomiast warto czasami zatrzymać się i faktycznie dokonać nawet własnej analizy tego, jak ten biznes wygląda, aby ten model, który tutaj, ten kawałek, wycinek tego świata, który modelujemy, no był po prostu prostszy i łatwiejszy na rozszerzenia. Warto też zadawać takie pytania, które pozornie zwiększają komplikacje danego modelu, danego rozwiązania, natomiast to jest tylko pozorna komplikacja, bo dzięki temu będziemy wiedzieć, w którym kierunku być może ten model będzie mógł skręcać i będziemy na to przygotowani. I tutaj przydaje się taki moduł, który był zawarty w kursie Legacy Fighter na temat komunikacji, w jaki sposób my się komunikujemy, w jaki sposób biznes się komunikuje. I najczęściej ta komunikacja jest bardzo rywalizacyjna. Natomiast dzięki temu, że my staniemy się bardziej świadomi, to wtedy będziemy wiedzieli, jak z tym biznesem rozmawiać. No bo my jako IT, tak jak wspomniałem, częściej jesteśmy nastawieni na problemy, że czegoś się nie da zrobić, a wtedy tłamsimy ten biznes, bo oni bardziej dostrzegają kolejne szanse. Oni właśnie wolą się skupić na tych szansach, w jaki sposób mogą przynieść więcej pieniędzy do swojego biznesu, w jaki sposób mogą te pieniądze oszczędzać. Wolą się skupić na ideach, na ogółach, w jaki sposób właśnie to wszystko powinno funkcjonować, a nie tak jak my właśnie na tych detalach i problemach. Dlatego jeśli my będziemy bardziej świadomi tej komunikacji biznesowej, to po naszej stronie będzie leżało, żeby właśnie im pomóc. No i dzięki temu możemy też również z tego po prostu czerpać benefity. Bo jeśli zaczną dostrzegać, że my nie jesteśmy takimi smerfami, marudami, to może zaczną nam bardziej ufać jako takim partnerom biznesowym, co będzie się wiązało może z jakimiś podwyżkami albo nawet jakimiś procentami udziałów. Nie wiem, natomiast jestem w stanie sobie po prostu uzmysłowić, że takie podejście będzie naprawdę w cenie.
Dobra, tak przy okazji, jutro będzie druga edycja mojego szkolenia, które będę prowadził wewnątrz Allegro. Także znowu trzymaj kciuki. Mam nadzieję, że wyjdzie tak fajnie jak ostatnio. Tutaj zapowiada się, że grupa będzie większa. Nie będzie tylko dwóch osób, tylko sześć. Na razie wszyscy zaakceptowali. Dzisiaj też wysłałem maila z potwierdzeniem i potwierdziły dwie osoby. Także jest szansa na to, że faktycznie tych osób będzie więcej. No i liczę, że to szkolenie wypadnie jeszcze lepiej niż poprzednie, także trzymaj kciuki. Także mam nadzieję, że to, co tutaj przekazałem, ma jakikolwiek sens dla Ciebie. Ja to mniej więcej tak to postrzegam, że sam widzę, jak rozmawiam w zespole, że dużo programistów jednak skupia się na tych problemach i to czasami potrafi zdołować i stłamsić niektóre pomysły w zarodku. Natomiast gdybyśmy faktycznie zmienili trochę ten mindset, to może świat byłby lepszy. Natomiast pewnie te detale też są istotne. Natomiast właśnie to, co cały czas tutaj wspominam, że czasami potrafimy za bardzo skomplikować rozwiązanie i to tutaj staje się bardziej ta złożoność tego problemu, zamiast tak naprawdę wynikająca z problemu biznesowego. Także warto gdzieś mieć to z tyłu głowy. No i po prostu lepiej komunikować się z tym biznesem. Dobra, a jakie są Twoje przemyślenia w tym temacie? Czy my faktycznie jako IT trochę zabrnęliśmy za daleko i zaczynamy uczyć biznes niektórych detali implementacyjnych, których oni nie powinni być świadomi? Czy przez to być może nam trudniej również jest refaktoryzować systemy z racji tego, że jednak ten biznes się spala na tym, że miał być tak pięknie, a jednak wyszło inaczej? Że właśnie nie potrafimy wydobyć z nich esencji problemu, a skupiamy się wyłącznie, tylko i wyłącznie na esencji rozwiązania. Daj znać w komentarzu, niech tam płynie jakaś dyskusja. A tymczasem dziękuję Ci za dzisiaj. Dzisiaj było dosyć niezły flow. Także zwracam do pracy. Zaczynamy kolejny tydzień, a za tydzień urlopik. Także dzięki Ci jeszcze raz. Na razie i cześć. A przy okazji jeszcze jedno call to action. Ja jestem zawsze po drugiej stronie, więc jeśli masz jakiś ciekawy temat, który chciałbyś, żebym poruszył, daj mi znać, czy to właśnie w komentarzu pod tym filmem, czy w jakiejś wiadomości prywatnej, na przykład na LinkedInie. Ja naprawdę jestem po drugiej stronie i z chęcią dowiem się, czego chciałbyś się dowiedzieć ode mnie. Także jeszcze raz cześć.